Jadąc do dworca Wiktorii zatrzymaliśmy się przy leżącym naprzeciwko budynku magistratu, czyli siedziby burmistrza Bombaju. Przed budynkiem stoi imponujący pomnik Ferozszaha Mehty, znanego jako Lew Bombaju, działacza Kongresu Narodowego i wieloletniego burmistrza. Główna wieża budynku ma wysokość siedemdziesiąt siedem i siedem dziesiątych metra. Uskrzydlona postać nad herbem Bombaju to alegoria Urbs Prima in Indis, czyli pierwszego miasta w Indiach. Poniżej znajdują się dwa gryfy, uskrzydlone lwy. Budynek B M C w stylu gotyckim zaprojektował podobnie jak dworzec Wiktorii Frederick William Stevens, a ukończono go w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Ten piękny zabytkowy budynek zbudowano ze złoto-beżowego bazaltu. Nad łukami znajdują się płaskorzeźby zwierząt. Chhatrapati Shivaji Terminus to dawny dworzec Wiktorii. Swą podwójną nazwę zawdzięcza królowej Wiktorii, a następnie siedemnastowiecznemu bohaterowi walk wyzwoleńczych i założycielowi Imperium Marathów. Dworzec zaprojektował angielski architekt Frederick William Stevens w stylu będącym połączeniem neogotyku i architektury indyjskiej. Ten sam architekt zaprojektował stację Wiktorii w Londynie. To jeden z najpiękniejszych przykładów neogotyku w Indiach. W chwili wybudowania była to największa stacja kolejowa w Azji. Dworzec budowano w latach tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem do tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem i otwarto w dniu tak zwanego Złotego Jubileuszu Królowej Wiktorii, czyli pięćdziesięciolecia jej panowania. W godzinach szczytu, rano i wieczorem, ze stacji korzysta pół miliona pasażerów. Odprawia się tu tysiąc pociągów podmiejskich dziennie o pojemności do półtora tysiąca pasażerów każdy. Ta hala o ciekawym gotyckim sklepieniu to hala kas biletowych. Halę zdobią płaskorzeźby, herby i witraże. Między łukami znajdują się herby z krzyżem świętego Jerzego, symbolem Wielkiej Brytanii, słoniem, symbolem Indii i lokomotywą, symbolem kompanii kolejowej.
Niegdyś, tam gdzie biegnie galeria, były pokoje dla podróżnych udających się w dalszą podróż z przesiadką. Choć dworzec C S T lata świetności ma już za sobą, dobrze zachowały się płaskorzeźby z motywami roślinnymi i zwierzęcymi. Wychodzimy na zewnątrz przez solidne drewniane drzwi ozdobione okrągłymi mozaikami. Główny budynek stacji w kształcie litery C oddziela od ulicy misternie kute czarno-złote ogrodzenie. Napis informuje, że dworzec wpisany jest na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Kolumny bram wjazdowych zwieńczone są figurami lwa, symbolu Wielkiej Brytanii, oraz tygrysa, symbolu Indii. Podstawowym budulcem dworca jest indyjski piaskowiec i wapień oraz marmur wykorzystany do zdobień. Większość dziedzińca to ukwiecony skwer. Główny budynek jest siedzibą dyrekcji kolei. Tu mieszczą się biura. Fasady posiadają rząd łuków i okien, a boczne skrzydła zakończone są narożnymi wieżami. Na szczycie głównej kopuły znajduje się posąg symbolizujący postęp. Postać kobieca trzyma w jednej ręce lokomotywę, w drugiej koło ze szprychami. W fasadzie znajdują się medaliony z popiersiami kolejnych zarządców indyjskiej kompanii kolejowej. Budynek bombajskiego magistratu pięknie prezentuje się z dalszej odległości. Wracamy do autokaru. Udamy się do położonej w centrum miasta fontanny, która podobnie jak dworzec została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Mijamy niewidoczną willę Kiplinga, autora Księgi Dżungli, który tu się urodził i spędził dzieciństwo. Fontanna Flora znajduje się w dzielnicy biznesu Fort.
Plac, na którym stoi fontanna, nosi nazwę Placu Męczenników. Fontanna powstała w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku z inicjatywy Indyjskiego Towarzystwa Rolno-Ogrodniczego. Cztery rogi fontanny zdobią postaci z mitologii. Swą nazwę zawdzięcza rzymskiej bogini Florze, która była uosobieniem dobrobytu i obfitości. Tę piękną kamienną fontannę, połączenie wody, architektury i rzeźby, zaprojektował angielski architekt Richard Norman Shaw.